Dzień dobry, nazywam się Iwona Krzaczkowska, jestem prezesem Rodzinnego Ogrodu Działkowego ZALESIE w Dolaszewie, w gminie Szydłowo, w Wielkopolsce. Często w ogrodzie, czyli w altankach ogrodowych, znajdują się sprzęty elektryczne czy elektroniczne, które dostają tak jakby drugie życie, ponieważ zakupując do domu coś nowego, wykorzystujemy to jeszcze później na działce, tak? Czy to telewizor, czy to lodówkę, czy inny sprzęt. Często jest tak, że na działce się jeszcze przyda, ale jak już na działce się popsuje, no to właśnie jest ten problem, co z tym zrobić. Działkowcy wcześniej wszelkie odpady elektryczne wyrzucali na śmieci. Wiadomo, że tego robić nie można, więc no nie wiedziałam cały czas, co z tym zrobić, aż znalazłam informację na stronie Polskiego Związku Działkowców. Była to uchwała podpisana z firmą Remondis. Nasz prezes Kondracki taką uchwałę podpisał i ogrody działkowe w ramach programu eko-PROFIT mogły przystąpić do tego programu. Zbiórkę promujemy poprzez ogłoszenia, plakaty na tablicach ogłoszeń, na furtkach, no i w internecie mamy własną stronę ROD Zalesie Pila. Zbiórkę prowadzimy na terenie takim zamkniętym, tymczasowym ogrodzeniem, pod kamerą, żeby tutaj nic nam nie ubywało, a żeby tylko przybywało. Zbiórka cieszy się dużym powodzeniem. Działkowcy, tak jak pisaliśmy w ogłoszeniu, wyrzucają skarby przeszłości ze swoich działek. Tak samo prosimy też, jak mają też coś w domu, może nieraz coś zalega, może nawet nieraz nie zauważą, że jakiś stary wiatrak, stary mikser, coś w domu gdzieś tam po szafkach się plącze, no to prosimy, żeby tutaj przywozić. Mało, działkowcy sami już działają, żeby przywieźć tutaj, bo wiedzą, że tutaj dostajemy pieniądze za to. Fajnie, żeśmy zasilili sobie nasze konto w ubiegłym roku. Kwota 2,5 tysiąca, bardzo fajna kwota za tą zbiórkę. Zdobyte środki takie zewnętrzne, dodatkowe inwestujemy w infrastrukturę ogrodu, między innymi tablice edukacyjne, plac zabaw. W zeszłym roku chciałam się pochwalić, byliśmy ogrodem, który zebrał najwięcej elektrośmieci w programie eko-PROFIT i otrzymaliśmy jeszcze bonus tutaj w kwocie 200 zł za promowanie zbiórki i za największą zbiórkę.
Dołącz do programu eko-PROFIT i zdobywaj środki dla swojego ogrodu działkowego.
Wypełniamy formularz na stronie eko-profit.pl.
I w polu bonus za polecenie wpisujemy słowo Zalesie. Jest to nasz ogród, a ogród przystępujący otrzymuje bonus w kwocie 100 zł.